To nie ser, to sekretny składnik, który podniesie smak wszystkiego, co gotujesz, a zrobisz go z jajka.
Mowa tu o suszonym żółtku. To prastara technika, która zamienia płynne żółtko w twardą, pełną smaku bombę umami.
Zaczynamy od bazy, czyli mieszanki soli i cukru w proporcji jeden do jednego. I teraz zaczyna się zabawa.
Możesz zostać przy klasyce albo podkręcić smak i dodać skórkę z cytryny, tymianek, płatki chilli. Albo zrób coś totalnie ekstra, wsyp do naszej mieszanki zblendowane nori dla totalnego podkręcenia smaku.
Wsypujemy połowę do naczynia i robimy małe dołki na nasze żółtka. Jajko nadaje się do tego idealnie. Delikatnie umieszczamy żółtka w dołkach, zasypujemy resztą mieszanki i zamykamy. A teraz najważniejsze, cierpliwość. Wstawiamy do lodówki na trzy dni. Po trzech dniach nasze żółtka są już twarde i zakonserwowane. Delikatnie płuczemy je z nadmiaru soli i gotowe. Zajrzyj do opisu po więcej szczegółów. A efekt? Zobaczcie sami. Twarde, aromatyczne złoto.
A do czego używać? Wszędzie tam, gdzie dałbyś parmezan. Na jajecznicę, żeby podbić smak, na carbonarę, na tatara, na sałatki. Możliwości są nieskończone. Zapisz ten przepis, bo to jeden z tych patentów, które odmienią Twoje gotowanie.